Witam Państwa, Jan Bodakowski. Wczoraj był marsz rolników, robotników, leśników i myśliwych, który zakończył się brutalną pacyfikacją protestujących przez policję. Widać, wraca stare. I na ten temat porozmawiam z moim dzisiejszym gościem, a jest nim Marcin Dybowski. Witam serdecznie, panie Marcinie.
Kłaniam się Państwu.
Panie Marcinie, wraca stare?
No właśnie nie tylko jeśli chodzi o reakcję. Ja tutaj widzę coś o wiele bardziej niebezpiecznego, mianowicie, że wraca to, co widziałem w latach 90., to mianowicie, że z jednej strony naród protestuje, że jak najbardziej powołuje się na swoje słuszne racje, powołuje się nawet na obietnice wyborcze, czy okrągłostołowe, czy jakieś inne gruszki na wierzbie, które słyszał od rządzących. Zaufał, że właśnie ci rządzący to przecież są ludzie Solidarności, w związku z tym przecież po to zostali dopuszczeni przez okrągły stół do rządu, żeby teraz właśnie niby Polska odzyskała niby niepodległość. No i było tak, jak było. Ja z racji swojego wieku bardzo z dystansem patrzę na to, dlatego co się dzieje, dlatego, bo nie widzę postulatów politycznych, tak? Nie widzę, żeby rolnicy byli na tyle przytomniejsi od tych protestujących w latach 90., żeby po prostu zaczęli tworzyć swoją własną organizację polityczną, czyli po prostu partię polityczną albo nawet kilka partii politycznych, w każdym razie, żeby to miało jakieś przekształcenie w jakieś konkrety polityczne, na przykład chociażby to, co proponuje Ruch Kontroli Wyborów, żądanie referendum w skali całego kraju, referendum właśnie domagającego się odpowiedzi na to, czy chcemy, czy nie chcemy Zielonego Ładu, czy Fit for 55, czy różnych innych kolejnych kretyństw Komisji Europejskiej, bo przypomnę, że za 2-3 lata także jest uderzenie w wyparcie z rynku tych monet czy papierków, banknotów, które imitują pieniądze. No i tacy rolnicy, czy my wszyscy zostaniemy tylko i wyłącznie z tak zwaną walutą cyfrową, poprzez którą bardzo prosto będzie zablokować wszelkie nasze bunty, czy wszelkie nasze po prostu prywatne działania. Więc ja tutaj w imieniu Ruchu Kontroli Wyborów, Ruchu Kontroli Władzy apeluję, by te demonstracje nie zostały tak jak w latach 90. zmarnowane. A na razie wygląda mi na to, że zostaną zmarnowane, dlatego, bo mamy do czynienia z mistrzami słowa, jeśli chodzi o czy to rządzących, czy opozycję, które to słowa nic nie znaczą. I w latach 90., gdzie widziałem tysiące, to naprawdę tysiące protestów, czy to lokalnych, czy centralnych, czyli na przykład w Warszawie, dużych, małych, wszystko to rozchodziło się po kościach, dlatego, bo po prostu właśnie było to rozgrywane. I tutaj obawiam się, że jeśli rolnicy nie zrozumieją właśnie tego, że musi to być przekształcone w ruch polityczny i z żądaniami politycznymi, z wejściem do instytucji takich na przykład chociażby jak Sejm, jak ministerstwa, jak urzędy, czy to w formie właśnie reprezentacji, czy to w formie poprzez wybory, czy po prostu w trakcie takich na przykład wydarzeń należałoby się domagać od posłów, by skorzystali z tego, co jest ich przywilejem, mianowicie każdy z nich ma prawo wprowadzić na teren Sejmu 10 czy 15 gości i należałoby właśnie tych rolników wprowadzić do środka, do tego budynku, a wszelkie takie protesty przed budynkami no po prostu skończą się tak jak w latach 90., czyli skończą się rozkradzeniem do końca Polski pośród tysiąca przepięknych demonstracji, przepięknych marszów, powiewania biało-czerwonej, no i po prostu no, trzeba pójść po rozum do głowy. Proszę zobaczyć, co zrobili holenderscy rolnicy. Holenderscy rolnicy właśnie wyłonili spośród siebie reprezentację, wreszcie prawdziwą, nie skorumpowaną przez ich skorumpowane elity. No i weszli do ichniego parlamentu i teraz po prostu mają tam głos i teraz rzeczywiście skuteczniej bronią swojej własności. Jeśli polscy rolnicy nie zrozumieją, że muszą mieć wreszcie prawdziwą reprezentację, że musi powstać prawdziwa partia reprezentująca Polskę związaną z rolnictwem, z ziemią, z bogactwami naturalnymi, Polskę, można powiedzieć, reprezentującą prowincję, a nie te mafie wielkich miast i mafie polityczne, no to po prostu z tego nic nie wyjdzie. Więc ja tutaj Mam wielkie oczekiwania wobec oczywiście tych rzeczy, które się dzieją na naszych oczach, ale mam też pamięć swoją, która no, podpowiada jedno. W latach 90. byliśmy obserwatorami takiej walki, przy czym przy wszystkich tych walkach Polska została rozkradziona, elity zostały totalnie skorumpowane i mamy to, co mamy.
A nie jest to przypadkiem dowód na to, że nie korzystamy z historii? Historia nie jest dla nas nauczycielką życia, bo mamy świetne takie przykłady tego, jak dzięki samoorganizacji społecznej, dzięki narodowej demokracji, ruchowi ludowemu, także tym niepodległościowym socjalistom, wszyscy oni tworzyli organizacje, partie, bojówki, swoje oddziały zbrojne i dzięki temu, jak nadarzyła się okazja w 1918 roku, to było kim budować tą Polskę i ją odzyskiwać. A my stoimy w takiej sytuacji, już ja to widzę od kilku dekad, kiedy my jesteśmy w ogóle niezorganizowani, nie mamy kapitału społecznego. Nasi celebryci prawicowi to mówią w jakimś duchu takim monarchistycznym: nic nie róbcie, czekajcie, aż na białym koniu przyjedzie Zbawiciel, król, który za was wszystko zrobi. No i my tak siedzimy, czekamy, pójdziemy sobie na demonstrację, pomachamy i nic z tego nie wychodzi. Czy to nie jest przypadkiem tak, że nie korzystamy z historii? Jeszcze do tego jesteśmy rozpracowywani przez różne obce siły wrogie nam, które nam wmawiają przez takich naszych celebrytów, żebyśmy tu nic nie robili, żebyśmy nie podejmowali tej społecznej aktywności, nie odwoływali się do tego etosu zaangażowania się w polskość, etosu, który się narodził w Polsce szlacheckiej.
Tak. Tak, ale to proszę zauważyć, to nie jest tylko problem Polski, bo ja tutaj będę cały czas jakby leczyć nas z jakichś kompleksów i tego, żebyśmy sobie fatalnie wychodzili na tle innych narodów. Proszę zobaczyć, że cały świat na to choruje. No może z wyjątkiem Stanów Zjednoczonych, ale tam jest właśnie ta tradycja walki i oni mają świadomość tego, są młodym narodem, mają świadomość tego, że bez walki, bez dostępu do broni nie ma żadnej szansy na posłuszeństwo władzy wykonawczej, czy także z czasów kolonialnych wyzwolili się właśnie po prostu sięgając po broń i nie zostali później spacyfikowani jakimiś pseudo pokojowymi apelami, prawda, że wszystko się da załatwić pokojowo. No niestety Europa została rozłożona moralnie, została rozłożona w ten sposób właśnie, że tam można przy mężczyznach gwałcić nawet kobiety i ci mężczyźni nie wiedzą, do czego służy broń, nie wiedzą w ogóle, do czego służą pięści nawet, by chronić swoje dzieci czy żony przed tymi awanturami czy tymi nachodźcami. No to wszystko właśnie ma zniszczyć wolę oporu. No ale właśnie wtedy ta wola oporu się może odrodzić, kiedy tracone są złudzenia. I moim zdaniem ten proces, z którym mamy dzisiaj do czynienia w całej Unii Europejskiej, a także i w Polsce, no właśnie polega na tym, że na szczęście ludzie przestają mieć złudzenia, przestają żyć tymi obietnicami i kłamstwem konsumpcjonizmu. To kłamstwo konsumpcjonizmu, które tak naprawdę jest ludożerstwem, ponieważ obecne pokolenie pożera następne pokolenia, prawda? Żyjemy na koszt przyszłych pokoleń, które zostaną obrócone w niewolę, żeby spłacić tą naszą rozpasaną konsumpcję i konsumpcję naszych elit, a nawet nie konsumpcję, tylko po prostu zwykłe złodziejstwo i korupcję. Więc w tym momencie mamy szansę, kiedy właśnie widzimy, że jest przed nami ściana i bardzo się cieszę z dzisiejszej deklaracji Donalda Tuska, który mówi, że on nie ma zamiaru ustępować kwestii Zielonego Ładu. Bardzo dobrze właśnie, że zajmuje takie stanowisko, bo dzięki temu rolnicy nie popadną w pułapkę taką, jak w latach 90. popadały różne grupy społeczne czy zawodowe, no, które po prostu myślały, że rzeczywiście skoro rząd, no, to jest nasz rząd solidarnościowy, albo nasz rząd tam jakiś, nie wiem, ten lewicowy obiecujący właśnie jakieś gruszki na wierzbie, no to na pewno oni jednak to nam zrealizują. Tymczasem proszę zauważyć, że przez całe lata 90., a także lata 2000, przecież czy 2010, czy 2020, no to przecież to jest cały czas reformowanie, niekończące reformowanie reform wcześniejszych, to jest ciągłe po prostu psucie państwa, czy próby nieudane, kompromitujące same w sobie, chociażby na przykład niestety ta próba reformy sądownictwa, która została obalona i nic z niej nie zostało. To jest po prostu psucie państwa i jest tylko pytanie, jak bardzo świadome przez tych ludzi, którzy nami rządzą i którzy nas po prostu oszukują. Jeśli wreszcie są rolnicy, którzy są zdeterminowani, są nie tylko rolnicy, bo tak jak pan powiedział, także i grupy inne zawodowe, a przede wszystkim także i przedsiębiorcy, którzy przestają mieć jakiekolwiek złudzenia, którzy wiedzą o tym właśnie, jakie za chwilę będą im szykowane pułapki, że nie będzie można opalać gazem, że przed chwilą te zresztą kotły gazowe zostały właśnie wprowadzone w miejsce tych kotłów wcześniejszych i była obietnica, że właśnie tak należy chronić planetę, więc to wszystko po prostu na szczęście ma szansę takiego szybkiego upadku i konfrontacji z rzeczywistością i ludzie, którzy wreszcie głowami swoimi poprzez wysokie rachunki za prąd, za gaz, za wszystko praktycznie uderzą się, że tak powiem, czołem o tę ścianę komunizmu, powracającego komunizmu i komunizmu europejskiego, no jest szansa, że otrzeźwieją i tak jak nasze strajki w latach okupacji komunistycznej nie wynikały z jakichś wielkich, wspaniałych idei, tylko no z tego, że po prostu postanowiono zrobić jakieś podwyżki, które miały okraść ludzi z ich resztki zasobów, no to też i pojawiały się hasła o godności. Więc i tutaj teraz, jeśli ludzie przestaną pacyfistycznie patrzeć na świat, zrozumieją, że każda struna naszej wolności została napięta dzięki buntowi naszych przodków i sięganiu po siłę, by przeciwstawić się sile, no to wtedy jest szansa na jakiekolwiek powodzenie. Natomiast jeśli to będzie wyglądało w ten sposób, że te protesty będą gdzieś na zewnątrz, a z Sejmu tylko kilku posłów wyjdzie zamiast kilkuset, by chronić tych strajkujących, tych protestujących, no to nic z tego nie wyjdzie. Jeśli dopiero wyjdą właśnie ci posłowie z tych swoich pieleszy i nadstawią swoją pierś i skorzystają ze swojego immunitetu, no to wtedy jest szansa na zmiany. To jest ten błąd, który też został niestety popełniony w czasach rządu Olszewskiego. Jestem tutaj odosobniony, ale myślę politycznie. Cóż z tego, że pan premier Jan Olszewski wygłaszał bardzo piękne przemówienie, kiedy po tym przemówieniu był przegłosowany. On powinien był przemawiać, a na początku przemówienia swojego sejmowego jako premier powinien wezwać Polaków do tego, by przybyli pod Sejm, ponieważ zagrożona jest niepodległość Polski i zagrożony jest byt państwa polskiego. I jak pod tym Sejmem byłoby 50-100 tysięcy patriotów, a jeszcze każdy z posłów wprowadziłby do Sejmu po 10 czy 15 gości i ci ludzie stanęliby na galerii w Sejmie i stanęliby za Wałęsą, to Wałęsa już by się tak nie śmiał z tego wszystkiego i niewykluczone, że wtedy właśnie ten rząd przeprowadziłby skutecznie kwestię lustracji, bo przypomnijmy, że i marszałek Sejmu już się podał do dymisji i nawet jeden z posłów już z mównicy złożył swój mandat, więc zabrakło tej presji. Jeśli tej presji nie będzie <clears throat> blisko, jeśli ta presja będzie daleka i będą te kordony policji oddzielały rządzących złodziei od tych, których okradają, czyli od narodu, no to z tego nic nie wyjdzie. W momencie, kiedy naród, tak jak na Filipinach, dajmy na to, czy w innych wydarzeniach historycznych, naród przeciągnie na swoją stronę policję i wojsko, wtedy dopiero jest szansa na skuteczny przewrót. A jeśli to się nie dokona, to będziemy żyli cały czas w nocy okrągłego stołu i cały czas będziemy po prostu biadolić nad sobą, ponieważ po prostu mamy kastratów u władzy albo w opozycji, w ławach opozycji i ci kastraci po prostu nie potrafią ani wyciągnąć wniosków z dawnych wieków, ani sami nie mają koncepcji, jak sięgnąć po władzę.
Niewątpliwie efekt synergii sprawia, że te pojedyncze działania wtedy, kiedy są zorganizowane, to są o wiele silniejsze. Panie Marcinie, bardzo dziękuję panu za tą dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był Marcin Dybowski.
Dziękuję uprzejmie.
Zachęcam Państwa do oglądania na antenie mediów narodowych i w telewizji, i na naszym kanale facebookowym naszej relacji z konferencji antyunijnej, którą zorganizował pan Marcin Dybowski, i do wspierania finansowego mediów narodowych. To są te media, które poruszają te tematy, które są naprawdę ważne dla nas, egzystencjalne, a które są ukrywane przez media establishmentowe. Żegna się z Państwem Jan Bodakowski.
Limba, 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 limba.
Piana firmy Ultrapur to najlepszy materiał do izolacji poddasza w Twoim domu. Nowoczesny system dociepleń poliuretanowych firmy Ultrapur to wygoda, skuteczność i dobra cena. Polska firma rodzinna Anita oferuje szeroki wybór pysznych lodów. Anita z miłości do lodów.
Aby Twój ogród tryskał zielenią, dbaj o niego, używając polskich narzędzi i sprzętu do nawadniania firmy RAM.
Szukasz inspiracji na swoje wakacje? Najlepsza oferta wakacji last minute tylko na lastowiec.pl. Zakład Metalowy Walkiewicz, polski producent narzędzi ogrodniczych spełniających najwyższe wymagania jakościowe.
Złotecki jest polskim producentem tłoków i zestawów cylindrowych. Produkujemy wysokiej jakości tłoki i zestawy cylindrowe do najpopularniejszych ciągników rolniczych w Polsce. Złotecki.
Folk z miłości do dobrego smaku. Naturalnie polska karma dla psów i kotów. Sprawdź na pupilkarma.pl.
Polskie media to dla mnie patriotyzm. Wesprzyj nas.
Tutaj żaden partyjny komisarz nie mówi mi, o czym mam rozmawiać. Wesprzyj nas. Tutaj jest wolność.
TVMN to telewizja bazująca na tradycyjnych polskich wartościach. Jesteśmy katolikami i nie wstydzimy się tego.
Wesprzyj nas i zrób cykliczny przelew na numer konta 33 10 20 10 55 00 00 93 02 05 71 01 00. W tytule przelewu wpisz darowizna na TVMN.